Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku po powrocie. Jak powiedziałem w poprzednim, będziemy grali skrzydlaka. Zaraz sobie wybierzemy jaką bronią. Jeżeli wygram, wręczę wam jakiegoś skinka, losowemu komentującemu oczywiście, także komentujcie, zostawiajcie łapki w górę, bo to jest bardzo ważne, aby aktywność była, mordeczki, pod filmikami, no bo chcę wrócić, no kurde, zatęskniłem za tym nagrywaniem jednak. I chciałbym to robić. Tworzy się również serwer Discord, na który was zaproszę. Link wstawię do opisu. No i co? Zaczynamy skrzydlaczka. O, Vertigo, moja ukochana mapka. Kurde, chciałbym, żeby wróciło stare Vertigo. Stare, dobre Vertigo, co można było, nie wiem czy pamiętacie, w globalu, co można było skakać na Dobra, pierwsza pistoletówka, zaczniemy sobie rewolwerem. Hello my friend! Szuka guzika, szuka guzika od mikrofonu. O, biegnie. O, czekajcie. Mamy chyba <laughs> dobrego teammate'a mamy, dobrego teammate'a. To będzie, kurde, ciężki mecz. Dobra, mamy 2000 chyba, Negev kosztuje dwójkę, tak? Nie, 1700, ja pierdolę kitani. Dobra, zaczynamy. Pierwszy. Znalazł się pod ostrzałem i się wystraszył. Czekajcie, idę zobaczyć to A. Ty, nigdzie go nie ma, co jest? O! Zabił! Zobaczę sobie w ogóle konto. Ty ma jakiś... Aha, ma medal chyba ten sam co ja. Chociaż nie wiem, czy ja go zdobyłem. To za co to był medal? Nic, świeżynka. Tutaj też świeżynki. Oni po cichu podchodzą, czy co? Dobra, leży jeden. Dobra. A drugi tam idzie, patrzcie się. Pa, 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 pa. <laughs> Kurde, ty Negev zajebisty. Stop cheating. <laughs> Ja pierdolę, ty. Ja jestem w szoku, że to ja nie trafiłem na cheaterów. Ty, naprawdę jestem w szoku. Chyba drugi tutaj przyszedł, co? Tak mi się wydaje. Żeby nie przyszedł tutaj. Uuu, człowieku, nasz teammate się obudził. Widzowie, chyba easy skinek dla was będzie. Wywalczy gość skinka dla was. To podziękujcie mu. <laughs> A! Jeszcze jeden! Ej, on chyba nie, nie pierdol, że on ma cheaty. Widzieliście, jak mu celownik latał, jak strzelał?
A druga <laughs> jakby frunął poza mapę. Go play Minecraft. <laughs> Gram, wariacie, gram. <laughs> Jakbyś się dowiedział, jakie my tam budowle mamy. O, chłopie. Pykam Minecrafcika. Ej, tamten jest odjebany moim zdaniem. Jest, coś jest. O, jest, był, wyszedł. 3, 2, 1, 0. Biegniemy się wyjebać na szybkości i zobaczymy sobie, jak on gra. Dobra. Patrzymy. No ale co, zakład to zakład. Challenge to challenge. Czy wygramy z cheaterem, czy bez. No nie, no chyba nie cheatuje jednak. Nie wiem, może spanikował tamtym razem, że tak trząsł tym celownikiem. Mamy tu rewolwer? Ej! Aha, dobra, my negewy zamieniliśmy, no tak. Dobra, to sobie diglem pierwszą pyknę. Polecimy tędy. Bang. Ale jestem kałem. Ja pierdolę, no kurwa, autentycznie. Biegam i śmierdzę, nie? No i dziękuję, do widzenia, moi drodzy. Możecie skomentować filmik, znaczy musicie skomentować filmik, a ja losowemu komentującemu wręczę jakiegoś skinka. Poproszę go o wysłanie trade linka. Także dziękuję bardzo, zostawcie łapeczki, subskrybujcie kanał i do zobaczycha. Yo!